Już wam pokazuję, jak możecie włączyć fajny tryb do Snake'a. A tak jeżeli zostawicie suba i lajka. Już wam pokazuję. Ustawienia macie, sterowanie, leworęczny i praworęczny. Tak wygląda to dla leworęcznych, że tutaj jest gałeczka, tutaj jest to takie te do stracenia punktów, tak widzicie. A tak wygląda dla praworęcznych. Widzisz, jak fajnie? Lub widziałaś? No, prawda, że jest fajnie na tym, bo jestem praworęczny. Czy wy też jesteście praworęczni? Piszcie w komentarzach. Ale to jest dobre. Naprawdę. Jak wygląda dla praworęcznych?
Panie, dla mnie to poczucie wewnętrznego spokoju, dawanie komuś drugiej szansy, pomimo tego, że coś się popsuło.
No to jest jakaś ta, no, gnojska reklama, której nienawidzę.
A fajnie jest wtedy.
Bo ona jest głupia. Jakiś gracz i kuchnia. Co nie? O! Co ja zrobiłem właśnie? A jak tak robicie? Oj. <laughs> To dobra. No to tyle. To był tylko taki fajny poradnik. Mam nadzieję, że zostawiliście lajka i suba.